Witam serdecznie na medytacji uwalniającej wstyd i poczucie winy z obecnego oraz z poprzednich wcieleń. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Dziękuję z całego serca, jeżeli zechcesz podzielić się swoją opinią, swoimi odczuciami na temat tej medytacji. Zaczynamy. Przyjmij wygodną pozycję. Możesz siedzieć, możesz leżeć. Zamknij oczy. Głęboko i spokojnie oddychaj. Wdech przez nos, wydech spokojny przez usta. Oddychaj światłem. Poczuj, jak wdychasz światło, a z wydechem uwalniasz całe napięcie, które nagromadziło się w Twoim ciele. Poczuj, jak z każdym wydechem Twoje mięśnie odpuszczają. Twoje ciało staje się coraz luźniejsze. Jesteś bezpieczna, jesteś bezpieczny. Twoje myśli uspokajają się i pozwalają płynąć. Poczuj, jak z każdym oddechem Twoje ciało stawia coraz to mniejszy opór, aż w końcu poddaje się i leży zrelaksowane. Głęboki wdech ze światła i wydech.
Poczuj teraz, jak ziemia pod tobą otwiera swoje matczyne ramiona. Otula cię ciepłem i bezpieczeństwem. Jesteś bezpieczna, jesteś kochana, jesteś prowadzona. Poczuj to ciepło, które płynie z ramion Matki Ziemi w każdej komórce swojego ciała, aż po czubek głowy. Wyobraź sobie teraz i poczuj, jak nad Twoją głową otwiera się delikatny promień złotego światła. To światło źródła, bezwarunkowa miłość w najczystszej postaci. Nie ocenia, nie karze, nie wymaga. Ono po prostu jest i otula cię miłością. Poczuj tę miłość w każdej komórce swojego ciała. To światło przepływa teraz od czakry korony po palce u stóp. Z każdym oddechem powtarzaj: pozwalam, aby światło miłości uzdrowiło mnie całkowicie. To światło zna wszystkie Twoje historie, zna wszystkie chwile, w których wstyd i poczucie winy zatrzymały Twój oddech. I bez słów zaczyna je rozpuszczać.
Skieruj teraz swoją uwagę do swojego serca. W jego centrum zobacz maleńkie dziecko, Twoją wewnętrzną istotę. Ona może być skulona, zawstydzona, może patrzeć w dół. Zbliż się do niej powoli, w ciszy. Uklęknij przed nią i połóż rękę na jej ramieniu. Powiedz jej cicho: wszystko, co zrobiłaś, było wynikiem nauki. Nie musisz już się karać. Wybaczam ci, kocham cię. Poczuj, jak dziecko zaczyna podnosić głowę. W jego oczach pojawia się błysk zrozumienia. Złote światło z twojego serca otula je jak miękką kołderką. Obejmujesz tę część siebie i pozwalasz jej wrócić do światła. Wszystkie sytuacje, w których czułaś, czułeś poczucie winy, teraz rozpuszczają się w świetle bezwarunkowej miłości. Zostaje tylko czyste zrozumienie, że każda decyzja była lekcją, że twoja dusza zawsze wybierała tak, jak potrafiła najlepiej. Powtarzaj teraz w sercu: uwalniam się od winy. Wybaczam sobie, wybaczam wszystkim.
Powtórz. Powtórz tyle razy, ile potrzebujesz. Uwalniam się od winy. Wybaczam sobie. Wybaczam wszystkim. Utul teraz siebie światłem bezwarunkowej miłości i powiedz do siebie po imieniu: kocham Cię. Przenieś teraz swoją uwagę do czakry gardła i splotu słonecznego. Tam, gdzie często ukrywa się wstyd. Możesz poczuć ucisk, możesz poczuć delikatne ciepło. To miejsce woła o miłość. Wyobraź sobie teraz i poczuj to, jak z twojego serca wypływa turkusowe, złote światło. Rozpływa się na czakrę gardła i na czakrę splotu słonecznego. Usłysz, jak to światło mówi do ciebie: nie musisz już się chować. Nie musisz udowadniać. Jesteś wystarczająca, wystarczający. A teraz ty powtórz na głos. Nie muszę się już chować. Nie muszę udowadniać.
Jestem wystarczająca, wystarczający. Poczuj teraz, jak wszystkie dawne sytuacje z tego życia i z poprzednich wcieleń rozpuszczają się. Rozpuszczają się jak mgła. Poczucie wstydu, które było ciężarem przez wieki, teraz unosi się i staje się lekkie i rozpływa się w świetle bezwarunkowej miłości. Zostaje tylko lekkość i wolność. Poczuj, jak twoje ciało staje się przejrzyste, jak gdyby promienie światła przenikały cię w każdej warstwie. Twoje ciało, twoja dusza są wolne od poczucia wstydu. Powiedz teraz: uwolniłam, uwolniłem się od wstydu z wszelkich wcieleń. Jestem wolna, jestem czysta, jestem światłem. A teraz zobacz siebie na ścieżce duszy. Zobacz, jak idziesz po złotej spirali czasu. Widzisz za sobą setki, setki swoich wcieleń z różnych epok, światów. Każde z tych wcieleń coś niesie. Wstyd, winę, smutek, ból.
Podejdź do nich. Podejdź do nich z miłością. Spójrz im w oczy i powiedz: dziękuję Ci z całego serca, że niosłaś, niosłeś ten ciężar, abym mogła, mógł dziś go uwolnić. I zobacz, jak cały wstyd, wina, ból, smutek, jak mgła uchodzi z tych postaci i rozpuszcza się. Rozpuszcza się w świetle miłości. Zobacz też, jak teraz te postacie zaczynają się rozpuszczać i wracać do źródła. Uwolnione, lekkie, w poczuciu bezwarunkowej miłości. Zobacz, jak stają się jednością ze źródłem. Z każdą rozpuszczoną postacią czujesz, jak twoja dusza staje się coraz jaśniejsza. Tak jakby wszystkie części ciebie wracały do domu z lekkością i w poczuciu bezwarunkowej miłości. Powiedz teraz do siebie: wybaczam sobie w każdym wcieleniu. Wybaczam każdemu, kto mnie skrzywdził. Wybaczam tym, których i ja zraniłam. Uwalniam nas wszystkich. Poczuj tę lekkość, poczuj tę wolność. Poczuj, że całe twoje ciało zaczyna wibrować światłem. Światło przenika twój oddech. Światło łączy się z twoim sercem, z twoją duszą.
Złote i różowe promienie otulają cię jak skrzydła anioła. Anioł przebaczenia jest przy tobie. Może to archanioł Zadkiel lub Haniel staje za tobą. Kładzie dłonie na twoich ramionach i mówi: twoja dusza jest wolna. Wybaczenie już się dokonało. Pozwól sobie to poczuć. Bez pośpiechu, bez analiz. Po prostu trwaj w tym świetle, które jest tobą. Poczuj tę anielską energię. Daj jej przeniknąć do twojej duszy, do twojego ciała. Powtarzaj cichutko w rytmie bicia serca. Jestem niewinna. Jestem niewinny. Jestem czysta. Jestem czysty. Jestem światłem. Jestem światłem. Jam jest miłością. Moje serce jest świątynią miłości i przebaczenia. Z wdzięcznością przyjmuję wolność. Moja dusza jest doskonała. Poczuj teraz, jak złote światło bezwarunkowej miłości unosi cię ku górze, pozostawiając w tobie głęboki spokój i wdzięczność. Poczuj, jak się unosisz. Poczuj tę lekkość w sobie.
Poczuj teraz. Poczuj bezwarunkową miłość, jak to uczucie Cię otula, ile daje Ci miłości, szczęścia. Weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz. Głęboki wdech i wydech. Poruszaj delikatnie palcami u stóp, palcami u rąk. Poruszaj ramionami. Weź głęboki wdech i wydech i poczuj tę lekkość. Poczuj to szczęście. Zaraz, kiedy otworzysz oczy, poczujesz, że coś głęboko w tobie się zmieniło, że to, co było ciężarem przez wiele żyć, rozpuściło się w świetle. Otwórz oczy i powiedz: moja dusza jest wolna. Jam jest miłością. Jam jest czystym światłem. A ja z całego serca dziękuję Ci za tę wspólną medytację. Jeżeli masz ochotę wesprzeć mój kanał, to zapraszam do postawienia mi wirtualnej kawki na Buy Coffee, do zostawienia komentarza i do podzielenia się tą medytacją z innymi. Być może komuś pomoże i przyniesie ulgę. Z całego serca dziękuję Ci, że tu ze mną jesteś. Przytulam, Magda.